W tej poradzie pokażemy sobie, jak zmienić orientację pojedynczej strony w Wordzie. Nie możemy niestety przejść bezpośrednio do zmiany orientacji, ponieważ to zmieniłoby nam wszystkie strony w dokumencie. Musimy najpierw utworzyć sekcję. Przejdźmy zatem do utworzenia sekcji. W karcie Układ strony wybierzmy znak podziału. Możemy skorzystać z sekcji ciągłej. Moglibyśmy także skorzystać z następnej strony. Tutaj mamy wiele możliwości. Wybierzmy ciągły. Została tu wstawiona nowa sekcja, jak widzimy. Podział sekcji ciągły. I przykładowo tutaj na dole wstawimy ponownie tą ciągłą sekcję. Czyli to jest nasz teraz podział sekcji. Możemy teraz przejść do orientacji i wybrać orientację poziomą lub także przejść tutaj, wybrać orientacja pozioma i tylko dla tej sekcji, jak widzimy. Orientacja pozioma dla tej sekcji, kliknijmy OK i jak widzimy, tylko ta jedna strona jest teraz pozioma. To wszystko w tej poradzie. Bardzo proszę o pytania, komentarze i subskrypcję kanału. Do usłyszenia.